Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałam poruszyć ważny problem, a stosunkowo w naszym kraju mało znany, dotyczy on elektrosmogu.
Cell phone radiation gets more into the brain of a child than it does into the brain of an adult, almost double. When that work was published in nineteen ninety-six, he lost all of his funding for industry.
Pole elektromagnetyczne przede wszystkim zmienia informację w komórce i ta informacja powoduje skutki negatywnej choroby. A efekt energetyczny jest tam na którymś miejscu dalej, czyli, czyli podam to na przykładzie. Włókna membrany słuchowej reagują, mogą się odchylić na szerokość jednego atomu, tak są czułe. Natomiast próg bólowy to jest dziesięć do jedenastej wata, czyli tyle razy większy musi być, żebyśmy to poczuli jako ból. I to samo jest z informacją podawaną w polu elektromagnetycznym. Wystarczy minimalne pole, żeby zmienić nam informację naszego genomu, natomiast skutki odczujemy znacznie, znacznie później.
Smog elektromagnetyczny to określenie promieniowania elektromagnetycznego różnej częstotliwości na, e, należącego do zakresu promieniowania niejonizującego, najczęściej odnoszące się do fragmentu fal radiowych od trzystu kiloherców do trzystu gigaherców. Generują je radio, telewizja, telefonia komórkowa, łączność alarmowa, internet bezprzewodowy, WiFi i Bluetooth. Są badania naukowe, które bezsprzecznie udowadniają, że pole elektromagnetyczne ma wpływ na powstawanie wielu chorób, w tym nowotworów. Są wśród nas osoby z nadwrażliwością na pole elektromagnetyczne. W skali makro to pole tworzą anteny bazowe, w skali mikro telefony komórkowe. Według danych statystycznych Światowej Organizacji Zdrowia, czyli W H O, kondycja zdrowotna człowieka coraz bardziej się pogarsza i W H O twierdzi, że elektrosmog do tego się przyczynia. A przyczynia się, zaburzając nam sen, obniżając efektywność działania. Powoduje on znużenie, zmęczenie, nawet depresję, bóle głowy, migrenę, szumy uszne, syndrom wypalenia zawodowego, zawroty głowy, dolegliwości sercowe, zaburzenia ciśnienia krwi i to zarówno w górę, jak i w dół, czyli ciśnienie za niskie i za wysokie, stany lękowe, mrowienie, drętwienie kończyn, problemy z nauką u dzieci, kłótliwość, A D H D u dzieci i nadpobudliwość u dzieci. To tylko niewielki fragment tego, co W H O stwierdziło. Można w tej chwili zakupić mierniki, podobne zresztą jak dla, dla smogu, do, elek-, do badania elektrosmogu i stwierdzić, czy w warunkach, w których żyjemy i mieszkamy, mamy do czynienia z polem mieszczącym się w granicach normy. Każdy z tych mierników te normy pokazuje. Jest tam norma elektryczna i elektromagnetyczna. I przeczytam na zakończenie mojej wypowiedzi zalecenia Cypryjskiego Narodowego Komitetu Ochrony Środowiska i Zdrowia Dzieci. To są zalecenia, które są wzorowane na zaleceniach francuskich, izraelskich i wielu, wielu innych państw. U nas takich zaleceń nie ma. Otóż brzmią one następująco. Chroń dzieci i kobiety w ciąży przed potencjalnymi skutkami promieniowania emitowanymi, emitowanego przez urządzenia bezprzewodowe, takie jak telefony komórkowe, elektroniczne niańki dla niemowląt oraz podczas połączeń internetowych za pośrednictwem WiFi danych mobilnych. Połączenie WiFi odbywa się pomiędzy routerem a urządzeniem mobilnym, smartfonem, tabletem lub laptopem z włączoną funkcją WiFi. Dane mo- mobilne to niefortunne spolszczenie. Chodzi o transmisję danych pomiędzy stacją bazową telefonii komórkowym, komórkowej a urządzeniem mobilnym, smartfonem, tabletem lub laptopem z włączoną funkcją dane komórkowe. Połączenie Bluetooth odbywa się pomiędzy komputerem lub telefonem komórkowym a jego akcesoriami, bezprzewodową klawiaturą, myszką lub słuchawką. Niejonizujące promieniowanie emitowane podczas połączeń komunikacyjnych w odpowiedniej częstotliwości trzydzieści kiloherców do trzystu gigaherców jest potencjalnie szkodliwe dla człowieka.
Jedną z przyczyn chorób psychicznych może być także stałe poddanie się działaniu pól elektromagnetycznych.